Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Poniedziałek, pierwszy dzień diety. 20 kg do zrzucenia w 3 miesiące. To moje śniadanko. Powinien być do tego jeszcze smalec zjeść. Ale nadrobiłem to już jajkiem. Damy radę. Ja wiem, że ciężkie 3 miesiące przede mną, ale jeżeli nie będzie wyrzeczenia, to nic z tego nie będzie. Zabieramy się do jedzenia pierwszego śniadania. No trener, jak to trener powiedział, łatwo nie będzie, ale jeżeli za siebie się nie wezmę, no to nic ze mnie nie będzie. 128 kg żywej wagi w wieku 42 lat. Trochę jest. Trzeba to zredukować. Jedno jest pewne, powiedziałem mojemu trenerowi, żeby w mojej diecie znajdował się burger, bo musi być. Oczywiście nie będzie to burger na białej bułce. Wymyśliłem, że zrobię go z ciemnym pieczywem. Mam takie 200 gram wołowinki do wrzucenia i będę ją wrzucał z całą pewnością. A teraz zabieram się za jajeczka, bo to moje pierwsze śniadanko dzisiaj. Mogę pić maksymalną ilość wody. Powiedział mi, że mogę jeść maksymalną ilość warzyw. No nie wolno mi pić złotego, gazowanego, tego, którego bardzo lubię. No ale mówią, że nie wszystko można. Dobre jajo nie jest złe. Czy na twardo, czy na miękko. Fajnie się obiera, wiecie? O, zobaczcie. Dlaczego? Zawsze solę jajka przed gotowaniem. No jedziemy dalej. 3 jajeczka do zjedzenia. Mamy dzisiaj też 200 gram filetu z kurczaka, wiecie, kochani. Także nie jest źle. Ugotujemy go sobie na parze, choć mogę go zrobić na tłuszczyku. Tam napisał mi, że mogę użyć 10 gram tłuszczyku. Czy 2 gram, nie wiem. Zobaczę. Uczę się tej diety w każdym razie. Jest fajnie rozpisana. 5 posiłków dziennie, więc głodny chodzić nie będę. Pozdrawiam mojego trenera. Drugie jajo. Zresztą pojawi się tutaj u mnie za około tydzień czasu. Mam nadzieję, że z medalami, bo wybiera się z medalami. Bo jedzie na zawody, wiecie. Strasznie zredukował swoją tkankę tłuszczową, teraz się odwadnia. Przeskubany dla mnie gościu jest żyła. Zresztą w moich poprzednich pościkach go znajdziecie. To ja z tym kaloryferem, znaczy to on z tym kaloryferem, a ja z tą beczką piwa. Chodzi o brzuchy, nie? Oczywiście. Więc dzisiaj jeszcze będziemy się widzieć na filmiku, na którym będę jadł kurczaka. Przygotuję go sobie w ziołach i zrobię go sobie na parze w towarzystwie bazylii i pomidorka. Warzyw, których mam unikać, to marchewka i burak, ponieważ tam dużo cukru. Ale o jajkach nic nie mówił. Ach, byłbym zapomniał. Mój kapelutek. Człowiek spojrzy sobie w oczy i od razu wie, że coś jest nie tak. Soli nie będę używał, bo sól zatrzymuje wodę w organizmie. Ale jajeczko jak ta lala.
Takie na wpół miękko. Dobra, pierwszy posiłek za mną. Przed mną jeszcze dzisiaj 4 posiłki. Zobaczymy za 3 miesiące. 128 kg to moja waga. A jak będzie dalej, to zobaczymy. W każdym razie śledźcie mój profil, a ja Wam pokażę, czy jest możliwe zmienić swoje życie po 40 roku życia. Trzymajcie się, niech się darzy. Cześć.